Krzysztof Banasik, witamy serdecznie. To miał być Śląsknet Live, ale dzisiejsza konferencja prasowa wojewody dolnośląskiego nieco zmieniła nasze plany, dlatego nagrywamy offline. Jest ze mną Jan Mikoś z podcastu Śląsk.
Dobry wieczór, dzień dobry.
Dzisiaj media zdominowała informacja o zamknięciu stadionu przez wojewodę dolnośląskiego na mecz z Lechem Poznań, ale my dzisiaj skupiamy się tylko o piłce, przynajmniej w tym momencie. Za nami mecz z Legią Warszawa, mecz, który Śląsk przegrał 0-3. Przegrał chyba bardzo gładko i to nie było takie spotkanie chyba, na jakie wszyscy liczyli. I jak ty do tego podchodzisz?
No trochę wróciły te koszmary w momencie, kiedy na stadionie Wrocław pojawia się większa liczba widzów. Zazwyczaj te mecze Śląskowi nie wychodziło, no i tak zastanawialiśmy się przed tym spotkaniem, jak będzie tym razem. Niestety potwierdziło się to, no, czego się najbardziej obawialiśmy, czyli brak tych dwóch podstawowych zawodników, Michała Chrapka i Krzysztofa Mączyńskiego, okazał się na tyle duży, że Legia niestety wcale nie grając, myślę, jakiegoś fantastycznego meczu, grając dobry mecz, no, wygrała gładko.
Czy Śląsk twoim zdaniem zagrał to spotkanie słabo, czy to Legia zagrała tak, że niezależnie od tego, w jakiej Śląsk byłby w formie i z jakim klubem Legia grałaby tego wieczoru, to i Legia i tak by wygrała?
Śląsk zagrał przede wszystkim słabo pod względem przygotowania mentalnego. Widać, że to spotkanie jednak ich przerosło. Zawodnicy, którzy zazwyczaj dobrze się prezentowali, mam tu na myśli przede wszystkim linię obrony, no to w tym meczu byli bardzo elektryczni i nerwowi. Nie było w ogóle spokoju przy wyprowadzaniu piłki generalnie. Jak Śląsk się znajdował przy piłce, no to można to najkrócej określić tak, że to podanie wymuszało ruch, a nie ruch wymuszał podanie, więc widać było, że no niestety pod względem mentalnym był problem w drużynie.
No właśnie, ja pamiętam już akcję bodajże z pierwszej czy drugiej minuty, kiedy Wojciech Golla, a po chwili Mateusz Putnocki tak bardzo nerwowo zareagowali już.
To był Puerto i Putnocki. Tak, Puerto dostał zaraz po wznowieniu, chciał zagrać długą piłkę, a i został wyblokowany przez Kantę. Potem po mniej więcej minucie piłka trafiła do Putnockiego i został przez tego samego zawodnika również wyblokowany. Żadna niebezpieczna sytuacja się z tego nie urodziła, ale jeśli przeanalizowalibyśmy mecz dokładnie, to każdy z zawodników tak naprawdę popełnił przynajmniej w tym meczu przynajmniej jeden poważny błąd.
Czy to nie kwestia gorszych umiejętności, szczególnie w ofensywie? To chyba trener Lavička powiedział na konferencji prasowej, że była różnica w jakości, porównując obie drużyny, szczególnie właśnie w ofensywie. No i ja nie przypominam sobie oprócz strzału Piotra Samca-Talara tuż po wejściu jego na boisko, żeby Śląsk skonstruował sobie jakąś taką poważną okazję do zdobycia gola.
Wiesz co, no tutaj myślę, że jednak w polskiej lidze generalnie, jak spojrzymy, to nie ma aż takich wielkich różnic w umiejętnościach. To była dyspozycja dnia i jakby nastawienie do meczu, które w drużynie wicemistrza Polski było tego dnia zdecydowanie lepsze.
Trzeba poruszyć też fakt, że Śląsk był chwalony w ostatnich meczach, nie wiem, 4-5, za podejście do rywala, za pressing. No to niestety w dwóch ostatnich spotkaniach, mam na myśli pierwszą połowę w Gliwicach i cały mecz we Wrocławiu z Legią, no to jednak rywale dominowali w tym elemencie nad Śląskiem. No i tutaj jest jeszcze dużo do poprawy. Trener Lavička bardzo często używa zwrotów, że będziemy analizować albo analizowaliśmy. No to myślę, że po tym meczu ma naprawdę bardzo dużo materiału do analizy i mam nadzieję, że piłkarze Śląska, jeśli tak można powiedzieć, okażą się bardzo chłonni, jeśli chodzi o te wnioski po spotkaniu z Legią.
Dużo mówiło się o Eriku Exposito. Ja w ostatnich spotkaniach zaobserwowałem, że on coraz częściej gra tak trochę niżej, jak to się mówi, czyli jest takim trochę pomocnikiem, który schodzi do drugiej linii i te piłki odgrywa. Jak ty oceniasz ten pomysł i wykonanie? Chyba że ty patrzysz inaczej na to.
Wydaje mi się, że takie są też zalecenia trenera, bo na przykład po spotkaniu w Gliwicach trener argumentował tak szybkie zdjęcie Hiszpana tym, że on po prostu nie wypełnia zadań tych, które są mu nakreślane i był trochę ciałem obcym w drużynie. Po prostu wydaje mi się, że przy tej specyfice gry, jaką prezentuje Erik Exposito, no to trener tak faktycznie mógł nakreślić mu jeszcze bliższe podchodzenie do drugiej linii. No ale czy w tym spotkaniu to przyniosło jakikolwiek efekt? No ja przypominam sobie tylko jedno to dobre zagranie właśnie, o którym już wspomniałeś, do Piotra Samca-Talara, gdzie młody zawodnik Śląska no, nie wykorzystał tej sytuacji i to by było tak naprawdę na tyle. No i jeszcze był pod koniec strzał wyłapany przez Majeckiego, prawda?
Tak, to też taka akcja właśnie z lewego skrzydła chyba, o ile dobrze pamiętam. Powiedziałeś, że to pamiętasz tylko to jedno zagranie. No czasami to jedno zagranie wystarczy. Gdyby Piotr Samiec-Talar wykorzystał to świetne podanie właśnie od Erika Exposito, dzisiaj pewnie byśmy się zachwycali i chwalilibyśmy Exposito za jego świetną asystę. Środek pola, Żiwulić i Damian Gąska. Oni zastąpili Krzysztofa Mączyńskiego i Michała Chrapka. Mówił o tym trener Lavička na konferencji, że ewidentnie brakowało tam takiego kreatywnego zawodnika, przez to środkowi obrońcy często musieli się włączać do takiego częstszego rozegrania właśnie, częstszego niż wcześniej. Jak tobie się podobał ten środek pola? Zastanawiamy się teraz przed meczem z Lechem Poznań, sobota 17:30, kogo trener powinien wystawić w środku pola, bo Diego Żiwulić jeden z najlepszych moim zdaniem piłkarzy Śląska w tym meczu, Jakub Łabojko jeden z najsłabszych, a miejsce jest tylko jedno.
No tak, no może jeden z najlepszych, ale czy dobry w tym meczu? To też należy zadać sobie pytanie. Problem ze środkiem pola był taki, że chyba wszyscy patrzyli przez pryzmat dyspozycji Chrapka i Mączyńskiego na to, jak zagrają i później jak zagrali ostatecznie Żiwulić i Gąska.
Prawda jest taka, że Diego Żywulić jest takim typem piłkarza, który no nie da ci tyle w ofensywie, no bo tak naprawdę nawet w doskoku, jak popatrzymy w defensywie, ten zawodnik no tego doskoku troszeczkę nie ma tej motoryki na pierwszych metrach. On raczej bazuje na ustawianiu się. Jakub Łabojko jest podobnym typem pomocnika do Krzysztofa Mączyńskiego właśnie jeśli chodzi o grę w odbiorze. Żywulić jest troszeczkę bardziej takim stacjonarnym zawodnikiem. I myślę, że jednak trener zdecyduje się na sprawdzony tercet w środku, czyli Chrapek, Mączyński, Łabojko, ale no na pewno trzeba podkreślić, że no Jakub Łabojko to chyba jego najsłabszy mecz jak dotychczas w Śląsku Wrocław. No jeden błąd kardynalny mu się zdarzył, gdzie padła bramka dla Legii Warszawa, ale został odgwizdany, spalony Jose Kante, więc tak naprawdę jakbyśmy wyłączając Mateusza Putnockiego przeanalizowali sobie pozycja po pozycji, zawodnik po zawodniku, to ciężko byłoby znaleźć zawodnika, którego można by tak z czystym sercem pochwalić za ten występ.
Może faktycznie zawodnicy mieli problem mentalny. Po pierwsze waga.
Tak to wyglądało, choćby prozaiczna sytuacja, kiedy była ta przerwa spowodowana pirotechniką, ona trwała 10-12 minut mniej więcej. No to tak sobie zobaczyłem właśnie, skupiłem się na boisku i starałem się patrzeć, jak zareagują drużyny. Oczywiście
Miałem dokładnie tak samo.
Legia cały czas wymieniała między sobą różne uwagi, szybciej podeszli też do linii, żeby z trenerem skonsultować. Śląsk się tak troszeczkę bardziej snuł, tam były jakieś pojedyncze uwagi i dopiero później jak Jakub Łabojko dał sygnał, żeby podejść do trenera, no to zawodnicy się tak dosyć niemrawo zebrali. Widać było, że faktycznie nie czują się komfortowo tego dnia.
Dokładnie też na to zwróciłem uwagę. Komentowaliśmy ten mecz razem z Mateuszem Stefanikiem na naszym kanale YouTube, do którego serdecznie zapraszamy również w sobotę. Też ten mecz będziemy dla Was komentować i niestety będziemy pokazywać puste trybuny. To decyzja wojewody. Ja też na to zwróciłem uwagę właśnie w trakcie tej przerwy na pirotechnikę, że piłkarze Legii razem byli jak jedna drużyna, ustalali co dalej. Tymczasem piłkarze Śląska gdzieś tam indywidualnie trochę po boisku się snuli. Był taki moment, kiedy faktycznie zebrali się obok trenera, ale faktycznie to mi dało do myślenia, że coś jest nie tak chyba z głowami piłkarzy.
Brakowało tego ognia, prawda, w tej drużynie i takiej woli walki, determinacji. Troszeczkę jednak te nogi były tego dnia spętane. No mamy, prawda, też skalę prób naszą dosyć dużą, oglądamy każdy mecz, większość na pewno na żywo i Śląsk to nie byli ci zawodnicy sobą, naprawdę po zawodnikach, którzy byli mega pewni, już mieli wyrobioną sporo liczbę automatyzmów w swojej grze, no to tego nie było niestety widać.
Jak powiedziałeś teraz, że zabrakło ognia, no to od razu w mojej głowie pojawił się Krzysztof Mączyński, który no dużo na niego narzekaliśmy, oczekujemy od niego na pewno więcej niż on pokazuje. Natomiast na pewno daje dużo mentalu tej drużynie i jest takim liderem.
Narzekaliśmy to może za duże słowo, na pewno powiedzieliśmy, że są jeszcze rezerwy u niego, jeśli chodzi o atrybuty piłkarskie i dyspozycję taką właśnie czysto piłkarską, ale no mentalnie daje tej drużynie bardzo dużo. Też siedziałem teraz w spotkaniu właśnie niedzielnym blisko murawy, no i nie było słychać właśnie tego głosu, który zawsze jest tam w takich newralgicznych momentach, kiedy są jakieś przestoje w grze, piłka jest podawana do wyrzutu z autu albo jest ustawiany stały fragment, tam Krzysztof Mączyński cały czas żyje, cały czas pobudza swoich kolegów, a teraz no niestety takiego głosu mi zabrakło. Kapitanem był Wojciech Golla i nie chcę jego obwiniać oczywiście za to, jak drużyna wyglądała, bo to na pewno nie jest wina tylko jednej osoby, ale no brakowało tego team spiritu, tego lidera na boisku.
No widać było brak pewności siebie w poczynaniach piłkarzy Śląska. Jak tej pewności siebie nie masz, to po prostu to, co robisz, robisz gorzej. Kolejna zagadka to kto zagra w ataku Śląska Wrocław przeciwko Lechowi Poznań, bo Erik Exposito jest lekko kontuzjowany i nie wiadomo, czy on wystąpi. Jeżeli nie będzie mógł zagrać, no wiemy, że są teoretycznie trzy alternatywy. To jest Mateusz Cholewiak, który często gra na pozycji numer 9, jak pojawia się na boisku. To jest Piotr Samiec-Talar, nasz młodzieżowiec. No i to jest Daniel Szczepan, który chyba jednak szans zbyt dużych nie ma, raczej już jest zapomniany w Śląsku. Teoretycznie jest też Sebastian Bergier, który był na ławce w meczu przeciwko Legii. Na kogo ty byś postawił i dlaczego? Jeśli faktycznie nie będzie mógł zagrać, a raczej nie zagra.
Na kogo ja bym postawił, to akurat nie ma w tym momencie najmniejszego znaczenia, ale wydaje mi się, że tutaj na tej pozycji również zmian nie będzie. Trener Lavička już przyzwyczaił nas do tego, że w momentach większych bądź mniejszych, takich kryzysowych, raczej stara się zachować chłodną głowę i wierzy w ten swój pomysł na drużynę. Także tutaj uważam, że więcej przemawia mimo wszystko jednak cały czas za Erikiem Exposito. Mówię nie na pewno z punktu widzenia tego, jak on się prezentuje na boisku, tylko raczej właśnie z tej wizji trenera i spokoju trenera.
I jeśli będzie zdrowy, to będzie grał, też tak myślę, ale pytanie, jak nie będzie mógł zagrać.
Wiemy, że wczoraj był trening otwarty i Hiszpana tam zabrakło, na pewno w pełnej dyspozycji, więc teoretycznie powinno się rozegrać, jeśli Exposito nie zagra, wszystko między dwójką Cholewiak, Samiec-Talar.
W sobotę mecz z Lechem Poznań. To rywal, na którym będzie łatwo się Śląskowi zrehabilitować?
Ciekaw jestem, jak piłkarze teraz zareagują na skrajnie inną sytuację, a więc po w zasadzie niemalże komplecie na stadionie, teraz przy pustych trybunach, jak będą się prezentować. Lech jest chyba w najgorszym możliwym momencie teraz przyjeżdża do Wrocławia, bo Śląsk jest po tej zasianiu ziarna niepewności, a więc po porażce pierwszej u siebie w sezonie. Też Śląsk ma najwięcej bramek straconych u siebie w całej lidze. Z kolei na wyjeździe najmniej, więc może należy już czekać na ten mecz z Cracovią, to tak pół żartem, pół serio. A Lech śrubuje pasę już chyba bodajże 430 minut około bez straconego gola.
Ja liczę jednak, tak śledząc poznańskiego Lecha też od początku sezonu, tam ta obrona no nie jest monolitem i tam nie ma wybitnych zawodników. Ostatnio prezentują się dobrze, ale tak naprawdę nie zostali wystawieni na jakąś poważniejszą próbę w tych ostatnich meczach, kiedy ten rekord został, znaczy rekord jeszcze chyba nie, ale ta passa trwa, więc myślę, że jeśli Śląsk będzie chciał pójść zgodnie z taką myślą, którą piłkarze mówią, że po słabych meczach oni zaraz chcą wyjść, że oni by mogli od razu zacząć ten mecz następny, to żeby zmazać tę plamę, to powinno być dobrze.
W niedzielę Twierdza Wrocław padła, czy powstanie mocniejsza, przekonamy się być może już w sobotę o godzinie 17:30 z Lechem Poznań, niestety przy pustych trybunach, no ale my tam oczywiście dziennikarze będziemy dla was ten mecz transmitować na naszym kanale na YouTubie, komentarz radiowy i no niestety smutny widok będzie na tym meczu, widok pustych trybun, ale mimo wszystko warto naszego
Pierwszy raz w historii Stadionu Wrocław.
Pierwszy raz w historii stadionu Wrocław, zgadza się, były już zamykane sektory, sektor B, sektor X, czyli sektor gości, ale wszystkich trybun jeszcze zamkniętych na tym nowym stadionie nie mieliśmy. Zachęcamy do śledzenia naszej transmisji w sobotę. Dziękuję, Jan Mikoś, Podcast Śląsk i Krzysiek Banasik, redakcja śląsk.com.
Dzięki bardzo.
Pozdrawiamy.